Witam serdecznie, z tej strony Paulina Mazurek Art i Agateria Craft. Dzisiaj przychodzę do Was w kolorach czerwieni i różu. Będzie to projekt walentynkowy, z miłości, serdeczności, z kolorem właśnie różowym i czerwonym. Wykonam sobie dzisiaj album harmonijkowy, do którego potrzebne mi były dwie okładki. Okładki u mnie wielkości 13 cm na 13 okleiłam bawełnianą tkaniną. Druga strona to jest tektura grubości 2 mm, już przygotowane przeze mnie. Mamy również bazę tego albumu, u mnie w kolorze ecru. Jest ona o pół centymetra mniejsza, czyli mamy 12,5 cm na 12,5. Zbigowana kilkakrotnie. Zobaczcie, wykonana z papieru 250 gram. Jest to jeden arkusz A3, którego wycięłam właśnie dwie harmonijki i skleiłam ze sobą w tym miejscu. Dało nam to sześciokartkowy album harmonijkowy. 6. I jedną stronę tego albumu, jedną część harmonijki ozdobimy sobie razem. A do ozdabiania tego albumu wykorzystamy maski. Ponieważ jest to projekt walentynkowy, nie obejdzie się oczywiście bez serduszek. Mamy maskę serca, która będzie nam potrzebna, koła i te małe serduszka w takich wężykach. Będą potrzebne nam stemple. Ja tu naszykowałam już sobie listeczki, które wykorzystam w projekcie. Są one nastemplowane i poembosowane na biało, a użyłam tego stempelka. Będę wykorzystywać jeszcze inne stemple, między innymi sentencje kobiece. Będzie to taki album kobiecy. Będzie mi potrzebny stempelek, takie chlapania, kropeczki, kratka, ale brzeżna, taka do brzegu i kratka taka jak w zeszycie. Napis album, który sobie razem pobarwimy. Tekturka shakera, u mnie już tutaj przygotowana, pomalowana na różowo, w środku z czerwonymi kuleczkami i z sznureczkiem woskowym. Mamy również serce tekturkowe, które będzie nam potrzebne do dekoracji w środku. Mam różę z foamiranu, właśnie przygotowany pod ten projekt różowo-czerwonych odcieniach. Potrzebne mi będą papiery skrapowe do dekoracji, choć nie będzie ich wiele. Tutaj mam przygotowany papier różowy i czerwony, jest jeszcze biały, a z papieru tego już mamy naszykowane do albumu kieszonki. I na tych kieszonkach mamy wyembosowane na biało sentencje ze wcześniej pokazywanych stempelków. Potrzebny mi jeszcze będzie puder do embossingu. Ja sobie użyję perłowego pudru, biała perła, i tusze w odcieniach szarości i różu, jak również czarny tusz. Szczoteczki, gąbeczki, zależy czym kto lubi barwić. Tusz do embossingu, pasta, u mnie taka. I to wszystko. Zapraszam. Okładki nie będą nam teraz potrzebne. Odłożymy je na razie na bok do momentu, kiedy będziemy mocować całość albumu ze sobą. Teraz zajmiemy się środkiem i będziemy używać do dekoracji tego albumu masek, na początek embossingu i tuszy.
Na stronach naszego albumu mamy embossing, wyembosowaną krateczkę, mamy tusze, mamy maski i mamy też pastę, stempelki na szaro. Strona jest tak przygotowana, aby zdjęcie 7,5 na 10 można było przykleić w tym miejscu i tutaj w tym miejscu. Teraz nałożę jeszcze napisy, będą one nałożone czarnym tuszem. Będę dalej ozdabiać stronę. Środkowe strony naszego albumu są gotowe. Możemy tutaj zostawić miejsce na zdjęcia, ale równie dobrze możemy zostawić je puste, tak aby w tym miejscu można było zrobić wpis, napisać życzenia, dobre myśli dla kobiety, której ten album będzie podarowany. Teraz zajmiemy się stronami następnymi w albumie. Będą to kolejne zewnętrzne strony. Na jednej z nich zaplanowałam dekoracyjną stronę, a na drugiej, kolejnej zewnętrznej, będzie to strona z belly bandem.
Na tej stronie zbudujemy sobie belly band z szarpanego papieru i kalki, mniej więcej w tym miejscu. Cały ten wzór będziemy przeciągać, jak gdyby przechodził bardzo swobodnie w tę stronę, również w takim kąciku tej strony. A na to będziemy dawać właśnie naszą kalkę i nasz papier skrapowy w takim delikatnym różowym kolorze. Musimy powtórzyć od nowa cały proces, a więc najpierw zrobić embossing, potem nałożyć maski, tusze, później stemple i na końcu naszą serduszkową maskę. Kolejną stronę w albumie mamy gotową. Tak jak na poprzednich stronach mamy maski, mamy stemple, pastę strukturalną, do tego jeszcze kieszonkę belly band, w której możemy umieścić zdjęcie. Całość nam się pięknie komponuje. Jeżeli otworzymy stronę obydwie, zobaczcie. Teraz przejdziemy do strony okładkowej. Pierwsza strona, na której będzie przymocowana nasza okładka, będzie zawierała kieszeń. Wyembosowałam tutaj już wcześniej naszą krateczkę, aby przygotować tło, które będzie wystawało w tej stronę z kieszeni.
Pierwsza strona albumu jest już gotowa i analogicznie wykonałam, postępując te same etapy, stronę ostatnią. Teraz możemy przystąpić do ozdabiania ostatniej strony i tutaj głównym elementem będzie serce. Ja już wyembosowałam sobie krateczkę, będziemy nakładać tusze przez maski, potem jeszcze stemple i ostatnia maska z pastą i będziemy robić dekorację z tym pięknym ażurkowym serduszkiem.
Wszystkie strony albumu są już ozdobione. Możemy teraz przystąpić do budowania naszej okładki, do przyklejenia jej. Ja używam do tego kleju Magica, a okładka będzie przyklejona w ten sposób. To miejsce smarujemy klejem i tutaj całą tą powierzchnię. Druga strona albumu została również przeze mnie ozdobiona. Mamy boczną kieszonkę, miejsce na zdjęcie, drugą boczną kieszonkę i również miejsce na zdjęcie. Po rozłożeniu będzie to wyglądać tak. Teraz możemy przystąpić do budowania kompozycji na naszej okładce. Ja najpierw sobie nałożę troszeczkę ciemniejszego różowego koloru.
Okładka albumu już jest gotowa. Mamy shaker, mamy napis, stemple, maski, róże, a środek wygląda tak.
Mam nadzieję, że projekt podobał się Wam. Zachęci Was do pracy ze stemplami, maskami, jak i do projektów walentynkowych. Pozdrawiam Was serdecznie, Paulina.